Wydawnictwo Nowa Era w odpowiedzi na potrzeby współczesnego ucznia prezentuje innowacyjną pomoc edukacyjną. Elektroniczne podręczniki, które pobudzają wyobraźnię, ułatwiają przyswajanie wiedzy, motywują do nauki. Dostosowane do komputerów, tabletów i telefonów. Doskonałe podczas lekcji i w trakcie samodzielnej pracy w domu. Po instalacji nie potrzebują podłączenia do internetu. Stwórz swój własny profil. Eksploruj dodatkowe zasoby. Twórz notatki. E-book dla gimnazjum to więcej niż elektroniczny podręcznik. Korzystaj z wyjątkowej funkcji interaktywnych ćwiczeń i natychmiastowo sprawdzaj swoje postępy. Zabierz swój e-book gdzie tylko chcesz. Wejdź w świat cyfrowych podręczników. Ucz się tak, jak lubisz. E-booki dla gimnazjum. Cenne źródło wiedzy zawsze przy Tobie.